A nawet, <clears throat> a nawet ładny ten T X T mi się podoba. Fatty Full. Mm. Na jeden dwadzieścia. No hej, cześć, siemano. Z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is Minecraft Survival Sezon trzeci, tak. Yy, no co, yy, kurde, znowu yy, następny tydzień, lecimy dalej do przodu seria. Yy, tak jest. Stwierdziłem w sumie, że jeszcze jakoś bardzo dużo nie było odcinków yy, budowlanych, tak? No to dzisiaj sobie yy, troszkę pobudujemy, dlatego jakieś tutaj o, yy, zabierzemy ze sobą. No mamy już w sumie sporo mm, materiałów budowlanych. To sobie złączymy, tak jest. Yy, no i wykopałem sobie dioryt i chciałem iść, po co ja przy-, tutaj wróciłem do, do, na starą bazę, żeby yy, skorzystać z przecinarki, tak. Ym, chciałem z diorytu, tak jest. Wypolerowane, czy... A niech będą takie może. Nie wiem, ile tam tego wyjdzie. Hmm. No dobra, stak i trochę. Zobaczymy, ile tam będzie. Bo chciałbym zrobić dzisiaj schody. No i jeszcze stwierdziłem, że yy, tak jak już mówiłem, yy, tych odcinków budowlanych jeszcze w zasadzie za bardzo nie było od początku serii, dlatego dzisiaj wiem, że trochę seria może przymula, ale spokojnie w następnym odcinku obiecuję już, yy, zabierzemy się za jakieś takie rzeczy ciekawsze. Yy, a dzisiaj co? Yy, no robimy dalej to, co yy, robiliśmy po prostu ostatnio. Tak jest. Yy, no i co? Płyniemy do naszego pięknego, kurde, zamku. Tak jest. I co? Pamiętajcie pozostawić łapkę w górę, subika na kanale. I co? Lecimy z odcineczkiem tutaj w ogóle. Kolor wody taki, tak dziwnie to mało naturalnie. Tutaj jaśniejsza woda i tutaj zaraz będzie ciemniejsza znowu. Także widzicie. Mógłbym w sumie sobie trochę ten render distance zwiększyć, bo na dwanaście to chyba za mało. Ale na razie niech będzie tak jak teraz. No i muszę przyznać, kurde, że nie wiem, czy wy też tak macie, ale dla mnie jeden dwadzieścia to jest jakaś po prostu bariera, kurde, że nowoczesny Minecraft i w ogóle, bo yy, no, tak F P S-owo najbardziej odczuwam, mam teraz sześćdziesiąt. No. Yy, a kurde, w poprzedniej wersji na jeden dziewiętnaście, no tak miałem osiemdziesiąt, siedemdziesiąt parę, także yy, no. Dobra, tutaj mam dwa, widzę, brukowe, także damy te dwa brukowe i lecimy, kurde, z tymi schodami tu. Trochę tych schodów tutaj będzie, ale myślę, że jakoś też ich bardzo dużo nie jest. Oj, oj, oj. Także chyba się trochę przeliczyłem, tak jest. O trzydzieści osiem schodków zrobiłem za dużo, ale jeszcze mo- mogę zrobić w sumie tak, jakbym chciał. No taką tą, bo ta poręcz w sumie trochę nisko teraz jest. Oj, no jeszcze z drugiej strony mi się też przydało zrobić poręcz. Ym, także może, ym, może to i dobrze się przydają schody. No tutaj schody w sumie zrobiłem, tutaj mogę jeszcze kobla wstawić, żeby bo to tak nieładnie wygląda, jak ziemia jest. Yy, no. W ogóle mam pok- no. Hmm. Trochę też oczywiście poza odcinkiem budowałem. No i oto są, że tak to tutaj powiem, oto są i efekty mojej pracy. Ym, powstały mury. Następne, y, taki y, wejście do naszego kasztelu. Y, takie po prostu z daszkiem, no i brama będzie, już w sumie jest brama, wiadomo. Mamy wejście schodami. Tutaj nie wiem, czy jeszcze nie przedłużyć tej ściany tak jakby, żeby to ładniej wyglądało. E, no i poziom się zdecydowałem na taki, jak jest teraz obecnie, tutaj chyba będzie. E, tak mi się wydaje. Nie ma sensu go tutaj podwyższać. No trochę po prostu będą najwyżej te mury. E, chyba że jeszcze tutaj to bym rozwalił i, i wstawił płotek. E, tak jest, ale to się zobaczy. No i co? Tutaj tak jak widać takie mury zrobiłem, takie oto tu łączenie. No jakoś to będzie jeszcze. Plany są. Non. Ja tutaj kurde już no drzewa posadziłem, a wyszło, że musiałem teren obniżyć, dlatego. Ale to nic, zaraz skopiemy tą ziemię. O, bo nie chciałem zostawiać lewitującego drzewa, bo to trochę nierealistyczne. Tutaj zrobiłem sobie, bo już odgrodziłem i tak jak mówiłem, nie ma y, tutaj po prostu za bardzo zej- y, przejścia y, na tą górną część. Dlatego mamy tak, jak to mamy tu. Tak jest. <laughs> A tu co? Aha, dobra, dobra. Coś mi się tu popierdzieliło chyba. Tak mi się coś zdaje. Bo tu takie wzor-, wzorki takie miały być fajne, fikuśne, tak sobie wymyśliłem, że nie zrobię takiego jednolitego, tylko takie będą fikuśne, różne wzorki. Tak samą palisadę zrobiłem. Nie wiem, czy to ma sens, czy nie ma, ale, yy, ale podoba mi się to, wiecie. O, elegancko. O, jabłuszka tam pospadały, widzę. A ja już wiem tylko, że... A nie wiem, no dobrze kombinowałem, tak. Tak, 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 tak. I to musimy okorować zaraz. I tak to będzie. I tutaj jest tak trochę nisko, w sensie nisko, tak mi się wydaje przynajmniej, że jest nisko. Może coś takiego jeszcze tu zrobię. Przynajmniej w tej części tutaj, bo tutaj już to y, jak jest, y, nie jest prosto, tylko taki zakręt, to już to tak ładnie nie wygląda. Mm, tak jest. Yy, powstawiłem, kurde, taką wieżę. Trochę mi ta wieża nie wyszła, bo lekko jest za mała. Mogłaby być większa, ale pasuje do całej reszty. Jest taki spójny element, także yy, fajnie, super. No i będziemy dalej tutaj budować, ale myślę, że yy, nie wiem, jeszcze jeden odcinek jakiś będzie, jak zaczniemy yy, budować yy, ten domek mój, który będzie najprawdopodobniej w tej górnej części, no i chyba będzie tutaj, gdzie właśnie mamy crafting i skrzynki moje są, bo po prostu mm, tak by pasowało, żeby tą jaskinię można było wykorzystać, tak jak mówiłem w planie. Kurczę, tego nie chciałem zrobić. Tak, no i tutaj mamy taki, nie wiem, co to będzie, balkon, czy no takie tutaj będzie też miejsce, yy, oczywiście. No. O, tam jeszcze, tu jeszcze muszę dokończyć. Yy, tylko czekaj, czekaj, tutaj jest tak. Tutaj mi się coś znowu nie zgrało. Tak powiem. A nie, no dobrze jest. Dobrze jest, coś mi się popierdzieliło w głowie. Jednak się zgrało. <laughs> O! Źle o te. Się no okorowane, ale o. Źle było wstawione. No tutaj jest na razie ten wyłom, tak oczywiście chwilowo. Yy, bo planowo tutaj nie ma być yy, dostępu. W sensie ma być właśnie dostęp tylko przez to, yy, przez tą tak jakby piwnicę. To ma być jedyny sposób, żeby się dostać tam yy, w tą taką wyższą część, to nazwijmy to. No tutaj daszek zrobiłem już yy, również. Taki oto piękny. Mm. No i tak to chyba wszystko. Tak myślę, z takich rzeczy, yy, co się zmieniło od poprzedniego odcinka. Dobra, wejdziemy na górę i postawiamy jeszcze te płotki. Oj, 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 a tutaj chyba coś, czegoś tu chyba brakuje. O, tak powinno być. Tak jest. O tak. Powstawiamy te płotki tutaj, nie wiem, czy to ma sens, czy nie, ale myślę, że się fajnie też zgra, bo to, to drewno i to drewno, to wiecie. Ale ładny mi w sumie wzorek wyszedł, tak mi, tak to wyszło w praniu, że stawiałem sobie te drewno i no i wyszło, że tak postawiłem nieokorowane z okorowanym koło siebie i patrzę, e, i może by to fajny wzorek był, no i tak jakoś wyszło, że taki wzorek powstał. Tak jest. Nie wiem, kurde, co z tym tutaj zrobić, bo no te płotki tak bez sensu, bo one się nie będą łączyć, to się po prostu wystawał, to chyba nie będę tutaj wstawiał. Ewentualnie tu może być. Też tak ucięty, ale... O, dobra, noc się robi, to pójdziemy przy okazji spawn pointa sobie tu postawimy. Bo wcześniej tam spałem, na starej bazie. Tak jest. <laughs> Tu zrobiliśmy, tu zrobiliśmy. To chyba wszystko. Jeszcze o. Właśnie nie mam kurde dirta za dużo, ale... Ale tu trzeba skopywać znowu. Ale tu trzeba znowu skopywać, bo jest za bardzo. Ta górka mi się nie podoba tutaj.
Po prostu niweluję tutaj, że tak to nazwę, przez tą górkę troszkę ten kasztel mój jest niżej i to mi się troszkę nie podoba. Ale tylko troszkę. Tutaj jak widać już też tą górkę trochę skopałem. O. Aż się kurde szybko tej ziemi na, nakopałem. Patrz, że mam sześć cztery już. Więc no tutaj na razie takie początki murów. To oczywiście tutaj musiałem troszkę terenu podrównać. O, no i mamy tak jak powinno być. To jest. <clears throat> No, no, bo tutaj miało być różne, że tak to nazwę, wysokości tych tutaj tych murów. Tutaj miał być taki, ale dobra, zrobimy taki wyższy może. Może będzie lepiej wyglądać. I kurde, że mi cały czas brakuje tego drewna. Cały czas tego drewna dębowego brakuje. Bo tak się na, do niego przyzwyczaiłem. Patrz, że tu mi wyszło inaczej, tu mi wyszło inaczej. Na odwrót. Hmm. Ciekawe, dobra. Mm. Udam się jeszcze po trochę drewna. Nieopodal i co? Myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. I co? Taki troszkę odcinek lekko, lekko spokojniejszy zdecydowanie niż zazwyczaj, ale obiecuję, w następnym odcinku już zabierzemy się za jakieś ciekawsze rzeczy, także elo.